Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Rage i kolejny 23 odcinek już z tej serii. Jesteśmy znowu w mieście Wellspring.
Wszyscy mieszkańcy są świadomi, że to jest nielegalne, a co więcej sprzeczne z naszymi przekonaniami, by
I coś tutaj nas skanowało, nie wiem, o co tutaj chodzi.
Człowieku, nienawidzę władzy.
pomagać lub współpracować z jakimkolwiek ruchem oporu bądź organizacją przeciwną władzy.
Wydaje się, że cię szukają, kolego.
O kurde.
Niezgłoszenie posiadanych informacji o tego typu działaniach podlega karze określonej w akcie 18 władzy.
Szukają mnie, mówisz? To co mam zrobić?
Doktryna 438 władzy głosi, iż nielegalnym jest współpracowanie z ocalałymi z programu Arka, a także udzielanie
Dobra, spróbujemy pójść do szeryfa tam na górę. Nie skanuj mnie. Się nie dam.
ocalałych podlega karze określonej w akcie 20 władzy.
Ale pierwszy wejdziemy tutaj jeszcze.
Dziękuję za uwagę.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Cholera. <laughs> Zaczynam się coś martwić. Dobra, wejdźmy sobie tam jeszcze do góry.
Organizacją przeciwną władzy. Niezgłoszenie posiadanych
Gdzie to było? Help! Tu chyba. Ta. Nie. Tak, ale nie ma szeryfa. Drzwi zamknięte. O kurde, co ja mam zrobić? Czekajcie, zrobimy sobie taba. Co jest? Dlaczego ja nie mogę...
Krążą plotki, że władza cię szuka.
Dlaczego ja nie mogę nic zrobić? Help, co jest grane? Długo tak nie będę przecież uciekał. Muszę coś wymyślić. To jeszcze nie wiem co. No dobra, zeskanuj mnie. No i co? Zeskanował i nic. To jaka dupa. Nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, co mam zrobić.
nielegalne, a co więcej sprzeczne z naszymi przekonaniami, by pomagać lub współpracować z jakimkolwiek ruchem oporu bądź organizacją przeciwną władzy.
A ten mi coś powie? Ale czemu tab nie działa?
Niezgłoszenie posiadanych informacji o tego typu działaniach podlega karze
Czekajcie, muszę sprawdzić, gdzie jest dziennik ustawienia. Czekajcie, nie to.
określonej w akcie 18 władzy.
Cholera, nie wiem. Dobra, olać to.
Doktryna 438 władzy głosi, iż nielegalnym jest współpracowanie z ocalałymi z programu ARGA, a także udzielanie schronienia lub pomaganie im.
Co ja mam zrobić? Tu się nic nie da. Tam są te kanały.
Niezgłoszenie znanych ocalałych podlega Karze określonej w akcie
Wiedzą o czymś, czy nie wiedzą? No co? <coughs> Sorry, tam już nie mogę zejść. Oj, będę tak długo błądził, coś czuję, wybaczcie, debeściaki.
przeciwną władzy. Niezgłoszenie posiadanych informacji o tego typu działaniu podlega karze określonej w akcie 18 władzy.
Idźcie sobie zrobić herbatę. No co, skanuje mnie i nic.
Doktryna 438 władzy głosi, iż nielegalnym jest współpracowanie z ocalałymi z programu ARKA, a także udzielanie schronienia
Nie wiem dlaczego. Dobra, już wiem. Gdzie to jest? Chyba tu. Nie, to jest czas gry. Wróć do bazy ruchu oporu w Wellspring. A gdzie jest baza ruchu oporu? Już jestem w Wellspring. Cholera. Czekajcie, a może to
lub pomaganie im.
w tym barze było?
Niezgłoszenie znanych ocalałych.
Chyba tak, tylko muszę znaleźć teraz ten bar. Tu? Nie. O!
Ej, kolego, musisz uważać. Słyszałem, że władza cię szuka. To szczęście, że jesteś tu tolerowany, bo sam bym cię wydał dla tej nagrody.
No dobra, dobra. I co więcej mi powiesz? Nie chcę nigdzie jeździć. Gdzie jest ten bar? Na pewno nie na górze. Czekajcie. Nie.
Cześć.
Spierdzielaj, nie mam czasu na żadnego... O! Też nie. Też nie. Gdzie jest ten pieprzony bar? On był w jakimś takim zakątku. Ja go zaraz znajdę, czekajcie, tu w prawo skręcę. Nie. Tam na pewno nie. Tutaj chyba też nie.
Sądzisz, że jesteś gotów jeden na jednego?
Jestem gotów, ale mi się teraz nie chce. Gdzie jest ten pieprzony bar? Jakoś się gubię w tym mieście jeszcze, no i tyle. No dobra, pójdziemy sobie tutaj dalej. Tu jest chyba.
Mhm. Chcesz przejrzeć?
Nie, tu jest sklep. Może bym sobie amunicję w sumie kupił? Tu nie. <laughs> Znowu skaner. Przejdę sobie teraz tą jaskinią, może gdzieś tutaj się kapnę. I ja pierdzielę, będzie to trwało godzinę. No i też nie.
Uwaga, wszyscy mieszkańcy są świadomi, że to jest
Jackpot. Chyba tu. Cholera, nie da się wejść. No i co ja mam zrobić? Mayday!
Tu jeszcze coś jest. Ale tu byłem chyba przed chwilą, tak? Tak, sklep. Mayday, nie wiem, co mam zrobić. Haha. Ale to wcale nie jest śmieszne. O.
To właśnie się pojawiło. Teraz sieje bzdury i propagandę.
No i co?
Jeśli władza sądzi, że może nas tym przestraszyć, jest w bardzo...
Tu też jeszcze nie byłem. Jest, dobra.
Dobrze sobie radzisz z bronią. Mam nadzieję.
Dobra, nagrodę mi Sali dała, ale co z tego? Weź, palce odetniesz. O, chyba tu. Mamy kolejną kartę kolekcjonerską.
Cieszę się, że zdołałeś wrócić i raz jeszcze dziękuję za ocalenie.
Jest, kapitan Marshall.
Elizabeth mówi, że jesteś człowiekiem, któremu możemy zaufać. Kimś, kto może pomóc nam w walce z władzą. Ale teraz, po tym, co stało się w więzieniu, władza wie o tobie i wie, że jesteś z Arki, a to znaczy, że będą cię szukać. I uwierz mi, nie chcesz wpaść w ich ręce. A zatem, czy ci się to podoba, czy nie, witaj w ruchu oporu.
No nie chcę.
Nasza grupa jest mała, ale oddana sprawie.
No i co teraz?
Walczymy z władzą w każdy możliwy sposób.
W tym świecie informacja to władza. Założę się, że twój napęd ID jest wciąż w Arce. Tobie, jak i każdemu ocalałemu z Arki, przypisany został napęd ID. To mikronapęd zawierający informacje o programie Arka, takie jak umiejscowienie strategicznych Ark, komór zaopatrzeniowych, zapisów DNA, kto wie co jeszcze. W każdym razie napęd zawiera brakującą część układanki. Jak możesz się domyślić, napędy te są bardzo istotne zarówno dla władzy, jak i dla ruchu oporu.
Czyli co, mam wracać do Arki? Tak czy nie tak?
Nie ma więc dużo czasu. Teraz, gdy wiedzą, że ocalały przebywa na wolności, będą szukać twojej arki. Musisz do niej wrócić i odzyskać ten napęd.
Wiedziałem.
Rozumiesz, jak bardzo jest to ważne?
No dobra, pewnie, że akceptuję.
Świetnie. Każdy napęd jest zaszyfrowany przy użyciu DNA, zatem rozejrzyj się za bioskanerem w systemie kontrolnym i użyj go do odzyskania swojego napędu. Powodzenia.
Nie trać tutaj czasu, musisz odzyskać ten napęd ID. Informacje, które zawiera, mogą być niezwykle ważne dla ruchu oporu.
No dobra, dobra, już idę. Muszę wrócić do Arki, pamiętam? Aha, wiem, gdzie ta Arka chyba była. Zresztą mapa mi pokaże. A to co za gościu?
Niech zgadnę. Chcesz zagrać w karty?
Nie zgadłeś. <laughs> Ja wracam do swojego buggy.
Robi, że to jedynie
Dobra robota, tak trzymać.
Teraz tak. A, zamknij się. Gdzie jest mój buggy? Tu.
współpracować z jakimkolwiek ruchem oporu bądź
Naprawa, ale ja mam chyba wóz naprawiony, tak jest. Opuść. Dobra, będziemy jechali do tej arki. Ciekawe, jakie tam będą teraz nas czekały bitwy. Że tak powiem. Kurde, ten fraps mi coś pieprzy działanie. Czekajcie, zaraz do was wrócę, tylko się mega tekstura wgra. Okej, dobra, jedziemy. Czas zobaczyć, co jest w tej arce. Nowego oczywiście.
Słuchaj, nasz kontakt w bazie zgłasza ruchy władzy w rejonie.
O, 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 o.
Nie wiemy, co się dzieje, ale uważaj na siebie.
Już coś do mnie napieprza. Co znowu? What the fuck?
Mamy informacje o ruchach władzy w rejonie. Strzeż się.
Ale ja jestem już na miejscu, no właśnie. Chociaż nie. Jeszcze nie jestem na miejscu.
Władza coś knuje. Na północ stąd widziano duże
A, nie tak, tylko rakiety straciłem. Oj, tam coś było, czekajcie, ja tam wrócę. W sumie i tak mam tam wracać. Tam coś latało. Nie wiem, czy ja mogę rozwalać? Tu coś jest, czekajcie. Tam ktoś stał. I coś do mnie napieprza. Dobra, rozwalony nie. Ja sobie tyłem wjadę. Dobra, wysiadamy. I pójdziemy sobie powolutku, myślę. To są ci. Ci, co byli w więzieniu, egzekutorzy. Mogłem kupić te naboje, mogłem kupić, spieprzyłem. No ale trudno, teraz już nic nie naprawię. Muszę pamiętać kolejnym razem. O, jednak zginąłeś, kolego. Ale nie chcę tam wchodzić. Chciałem tylko sprawdzić, czy da radę. <laughs> A ten kurwa co? <laughs> Połóż te nogi na ziemię normalnie. Głowę też. <laughs> O, nie ma głowy? Ma. <laughs> Dobra. To na pewno nie koniec. Do arki jeszcze kawałek, ale w tej arce dużo nie było. Wydaje mi się, że jak wyjdę, to będę miał przekichane. No zobaczymy.
Napęd ID wysunięty.
Gdzie? Wysunięty. O czym ona mówi? O, tam coś było. Czekajcie chwilę, ja muszę to sprawdzić. Czy ja to wziąłem, czy nie wziąłem? Dostarcz napęd ID kapitanowi. Tak, czyli chyba mam. Czy nie mam? Bo nie chciałbym tu drugi raz przyjeżdżać. Czekajcie, sprawdzę wszystkie te kopuły. Znaczy kopuły, kapsuły. Kurde, kurde, kurde. No nie, to chyba nie tutaj. Gdzie jest moja kapsuła w ogóle? Tutaj, nie. Tu jest moja kapsuła. Tu nie ma nic. Da się ten skaner rozwalić? No, wiedziałem, że jak wyjdę, to się zacznie. Gdzie jest ten skaner? Tu nic nie ma. Jakie pozostać w pogotowiu? Do czego, do kogo ty mówisz w ogóle? I gdzie ty jesteś? Aha. Szybciej mnie namierzył niż ja jego. Tu jest kolejny. No, trochę do przodu i zaraz go będziemy mieli. Skanery! O kurde, ile ich tam jest! What the fuck? Spróbuję ich z daleka jak najwięcej porozwalać. Oni tam się pochowali, cholera. No i muszę wyskoczyć w końcu. O, nie dadzą mi do auta chyba dojść tak szybko. Nie musisz mi mówić, gdzie jesteś, przecież widzę. Po co mi mówisz, że jesteś na 12? <laughs> Na pewno nie koniec. Mam nadzieję, że to wziąłem, co miałem wziąć. Ale coś czuję, że tych egzekutorów tu będzie jeszcze w piździec.
Tymi statkami kosmicznymi, znaczy to jest powietrznymi, nie kosmicznymi, tylko powietrznymi ich przywożą. Ja nie będę tracił naboi, nie musi chować nóg. <laughs> Nic tu nie ma. Ciekawe, dobra, wóz jest. To co, jak nic nie ma, to wsiadamy do bardziej i jedziemy. Proste. Terytorium duchów. Co to było? Aha, tam, dobra. Jaki niski poziom rakiety, nie kumam. Ale nieważne, jedziemy do Wall Spring. Tam było terytorium Hagara. I ten obóz Hagara. Co jest? Aha. To są meteoryty? Ja chcę więcej meteorytów. A pierdzielił w sumie to. Te, które zdobędę, to zdobędę, a które nie zdobędę, to olać. Dwa mam tylko. Nieważne. Dobra, dobra, strzelaj se, strzelaj. Ja już jestem na miejscu. Dobra, wchodzimy do miasta. Wgra się mega tekstura, to znowu do was.
Słyszałem, że władza cię poszukuje.
Okej.
Najlepiej szybko opuść to miasto. Nie chcę, byś odchodził, ale to lepsze, niż by mieli cię złapać.
Daj spokój, daj spokój. Teraz tak, gdzie to było? Cholera. Znowu zapomniałem.
Słyszałeś nowiny?
Ja to mam lipę z tym. Tutaj? A, na pewno nie tutaj, wątpię. Sklep, aha, dobra, naboje sobie od razu.
Chcesz przejrzeć moje towary?
Tak, chcę przejrzeć twoje towary.
Mam tu najlepsze zaopatrzenie.
No, nie wątpię. Dobra, zasoby, nie. Amunicja. Ho, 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 ho. Tylko ja nie pamiętam, jaka to była amunicja i to jest najgorsze. Pewnie droga. Co to jest? Rakiety. A weźmy sobie jeszcze... O, czekajcie, a to? Dobra.
No to są grubaski? To są grubaski. Tego sobie kupimy trochę. Dobra. To jest strzelba. To jest co? Snajperka. O. Też trochę kupimy. To jest do kałasza. To jest do czego? Kurde. Pociski władzy. No dobra, powiedzmy, że kupujemy to. Styknie.
Miło się z tobą handluje.
No dobra, dobra, bo dużo zyskujesz. Ale gdzie to było? Cholera, ja tego nienawidzę tak szukania wszystkiego. No wybaczcie te beściaki, ale nie pamiętam, no i będę musiał tego szukać znowu. Nie tutaj. Dobra, jak znajdę, to się do was dołączę. No dobra, to było tuż za rogiem, więc jestem. <laughs> Okej, schodzimy na dół do marszala. Kto to jest?
Doskonała robota. Jesteś cennym nabytkiem dla ruchu oporu.
O!
Zaniosę ten napęd Lassardowi, jak tylko wrócimy do bazy. Mam nadzieję, że da radę ujawnić, co na nim jest. Póki co, czas jest przeciwko nam.
Czyli ukończone.
Robi się tu coraz bardziej niebezpiecznie dla ciebie, ale... Dalej, powiedz mu.
Wciąż mamy sprawę do wyjaśnienia. Zanim zostałem pojmany, byłem w drodze do starego ośrodka badań władzy w mieście umarłych. Szukałem jakiegoś rodzaju dowodu na to, co władza robi z mutantami.
O, nie słyszę, co ona gada do mnie. Zośka, ja cię nie słyszę. No comprende. Nie słyszę. <laughs> No i teraz nie wiem, co ona mi mówi, no ale dobra. Pewnie to będę musiał wziąć.
Potrzebujemy tych danych.
O, słyszę.
Może istnieje jakiś sposób na odwrócenie tego procesu, jeśli lepiej zrozumiemy eksperymenty na mutantach.
Będziemy mogli wykorzystać te informacje do ujawnienia prawdziwej twarzy władzy.
Zatem, przyjacielu, zanim wyruszymy, musisz nam pomóc znaleźć te dane.
No problemo. Ty coś mi dasz, czy co? No to co? Aha, dobra.
Podejrzewamy, że możesz znaleźć kopie danych na starych serwerach, ale żeby się do nich dostać, będziesz musiał wejść na górne piętro ośrodka badawczego i odnaleźć pomieszczenia sieciowe.
Dam sobie radę.
Główny serwer będzie tam. Znajdź te dane, a wyświadczysz kolejną wielką przysługę ruchowi oporu. Możesz to zrobić, przyjacielu. Pamiętaj, władza wie, że jesteś w pobliżu i będą cię szukać.
No ba.
Zabierz z tej skrzyni wszystko, co ci się może przydać. A teraz ruszaj szybko i powodzenia.
Jasne. Okej, czyli będziemy wracać do miasta umarłych. Fajnie. Czas pewnie na kolejnego bossa. Jak sądzę, myślę, że tak. Pewnie kolejny boss będzie jakiś.
Dobra, gdzie mój wóz? Tutaj.
Wyglądasz, jakbyś lubił sprawiać kłopoty.
Ale słuchajcie, debeściaki, resztą zajmiemy się tym właśnie, znaczy resztą, kolejną misją w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę. Nie zapominajcie również o jakimś swoim komentarzu. A jeśli nie jesteś jeszcze beściakiem, zachęcam do subskrypcji mojego kanału oraz lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.